Witam, z tej strony MadRyuk. Jesteśmy w Torchlight dwa. Gra ze mną ArkediuS.
Siema, siema.
O tak. Dobra, no to takie przywitanie. Ogólnie to jest pierwsza część, ale druga część gry, bo pierwsza była trochę za długa, bo nas za bardzo gra wciągnęła. No i nie dało się poedytować. Więc będzie, będzie to pierwszy odcinek, mam nadzieję, jakiejś tam większej serii. No ale już jesteśmy na jakich tam poziomach, nie wiem, już nie pamiętam, na szóstych poziomach. Co prawda to jest jakieś,
My mamy za sobą godzinę gry.
no jakoś tak koło godziny gry, z czego koło, nie wiem, trzydziestu, nawet więcej minut spędzaliśmy na czytaniu statystyk, wymienianiu się przedmiotami, takich bajerach. No.
Dokładnie. Jedyna rzecz ciekawa, która została pominięta w poprzednim odcinku, to pałka policyjna.
Tak, tak.
A zmieniłeś sobie tłumaczenie na, na czy język na polski?
Nie, stwierdziłem, że będę taki O P i będę grał po angielsku, bo muszę się nauczyć porządnie tego angielskiego.
Ja ci będę tutaj ten yy, czytał ciekawe nazwy.
Będziesz mi tłumaczył jakby co. No, no, dokładnie, to, to się przyda. Tam jeszcze mam jakiś znak zapytania, ale to chyba już wzięliśmy.
Się wydaje.
Okej.
Tak, wszystko jest wzięte już.
Jeszcze zobacz sobie inwentarz. A w sumie można posprzedawać od razu, żeby psa od razu nie wysłać.
O, faktycznie jest trochę tego. No.
Hmm. Nie wiem, tutaj to. Więc zaczynamy odcinek od sprzedaży.
O fuck, co ja zrobiłem?
Szon, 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 szon. Mam jakiegoś shotguna, ale to chyba jest mały damage. trzydzieści osiem damage'u.
Ile?
trzydzieści osiem.
dwieście osiem?
trzydzieści osiem.
Ja mam trzydzieści czterdzieści osiem, mam lepszy.
No to sprzedajemy. No armatę to chyba to jest ta armata, co ci pokazywałem.
Też jakąś armatę mam, ale wydaje mi się, że niektórych rzeczy nie mogę nawet założyć, wiesz?
No blokują się póki co. Po tych trzeba rozwinąć sobie postać odpowiednio. Tą mackę sprzedam. Pasek.
Dobra, na zasadzie co jest niebieskie, to nakładam. W ogóle wiesz, że można zmienić tutaj yy, styl ubioru, znaczy ten, masz przełączanie między ekwipunkiem jednym a drugim. Jakby dru drugim rodzajem wyposażenia broni.
A to wiem. Patrzą takie jakieś naramienniki, które dają jeden procent więcej zyskiwanego doświadczenia.
No to spoko.
Nieźle, co?
Tu mam swojego pedobira.
Dobra, trochę zostawię ekwipunku, bo jeszcze nie wszystkie rzeczy mogę założyć, a może się coś... Dobra.
Dobra, chodźmy, nie trzeba coś porozwalać. No, mam jeden skill point niewykorzystany. To jest tak fajnie. Dobra. No, trzeba pilnować, dobra, gdzieś do wpół do, żeby zaś się nie zagapić, żeby nie wyszedł za długi materiał. W ogóle wiesz, ile tam giga było na tym materiale?
Dobra. Jest chyba szesnaście, tak?
O, no osiemnaście giga. Patrz, ja widzę całą tą mapę. Ty też widzisz tam jakiś etap tej mapy?
Tak, bo my to chyba szliśmy tą mapę już robi... Tak, zobacz.
A no tak, na dole był ten koleś, tam misję mu wykonywaliśmy.
Tak, tak. Musimy przejść chyba, wiesz co, tu w dół, w dół, w dół, w dół i tam chyba się rozłączyła wczoraj gra.
Tak.
Tak, o tutaj.
Mhm. Żeby nie było, też inną mapę robiliśmy wczoraj, nie to, że tylko taki kawałeczek przeszliśmy. I tak. O, pełno urn. O, waypoint.
O.
Spoko.
Już złoto na dzień dobry.
Achievement zaliczony. Breaker.
Jaki? Ja nie dostałem.
Breaker. To może zalicz sobie, wejdź w, w waypointa. Może to, to było. Albo chodziło o urny, żeby porozwalać.
A brak aktywnej bramy. Ciebie widzę, a coś tutaj sobie zaznaczyłeś? Mam tego teleportacja.
Nie, tam się po prostu wchodzi i to, to zalicza automatycznie, tak jak w pafie. O, siódmy poziom. Daję jakiś tam skill.
Nic mi nie wyskoczyło. Idziemy w górę czy w dół? A, też przejść w dół, dobra.
I sobie weźmiemy na przykład taką trojeczkę.
A, przetestuję sobie ten nowy skill.
Ja mam taki skill teraz dostałem, co obniża defensywę przeciwnikom i zwiększa, znaczy my bijemy mocniej w nich, a oni mają jakieś, o, Golden Key się znalazł. Oni tam są zeslowowani i tam takie pierdoły mają.
Patrz na to.
No, jakaś seryjka.
No, taki seryjny strzał. Jest, zobacz. Nie. Wiesz co, ale docelowo będę grał pistoletami, bo czytałem, że jak się ma dwuręczną broń, to jest coś takiego jak szansa na...
Gold, gold, gold.
E, jak się nazywało? Szansa na...
Krytyka czy coś?
Coś w ten deseń, no takie zabójstwo, tak jakby dobicie, to czy coś takiego.
Aha, headshot jakiś, czy coś w tym stylu.
Coś w ten deseń, nie? Jakoś to taką swoją nazwę miało. O, co to?
Są te kapliczki chyba jakieś.
A.
Co to w ogóle jest? Jakiś krab z czapką, z koroną?
Złoty krab, tak się nazywa.
No, golden, golden grab. No z koroną on jest.
Jaki on jest mocny. Jezu, ile złota!
Lol. No i jakiś lucky coin dostałem. Szczęśliwa jakaś moneta.
Ty, dobre. Chuj hajsu wpadło.
K krab z koroną, mnie to mnie rozwaliło. Lucky coin.
O, ile kryształków mi wpadło.
O! Słuchaj, te... Dostałem monetę, która mi zwiększa jeden procent wartość golda, który znajduję. Teraz. Dobra, to...
Jakiś pierścień dostałem, wiesz? A mam pieniążek na szczęście, faktycznie. Jak to założyć i to się wrzuca?
Ale do gniazd przedmiotów. <clears throat>
A, to na razie nie wrzucam, bo to jest fajne, może się przydać.
No ja też właśnie sobie póki co zachowałem.
No fajne, fajne.
trzydzieści, a do czegoś miałem mieć czterdzieści jeden siły. No to trochę tu będzie. No.
O, można tutaj kliknąć na twoje to i jest zbadaj i widzę co nosisz. To już nie muszę ci dupy zawracać tu.
Jak? Jak masz zbadaj?
Klikasz na moje okienko, masz handel, zbadaj, szept.
Aha, i inspekt. No, rację.
Już wiadomo co...
To ty nie masz rękawic w ogóle.
Jak to?
No nie widzę. A nie, masz jakieś słabe rękawice.
Mam jakieś słabe, bo nie mogę założyć jeszcze lepszych, wiesz?
Kurde. To jakieś sprzedałem.
O, jaki młotek mam. A, ty nie nosisz dwuręcznych, dobra.
Nie, nie.
No trochę zjebałem, poszedłem w siłę. Powinienem w zręczność iść. Dobra, dupa. Idziemy dalej. Krab.
Aj tam, przyda się, już mam mocniejsze ataki.
Krab, kurde. Nie no.
Dobra, chodź, bo znowu pół dnia, znaczy pół gry spędzimy na tym, <laughs> na oglądaniu ekwipunku.
No. Ale krab, skoro no to zacny, zacny. A co tutaj było? O, są wrogowie. Kurczę, strasznie mnie to wkurza, że te przedmioty do używania nie są w kuwerty. Tylko jeden, dwa, trzy, cztery.
No, <laughs> to jest to chyba przyzwyczajenie z Lola.
No.
Ja mam to samo, kurczę, już stawiam ręce na, na ten.
Łowisz?
Udało ci się złowić szakalon. Obiecujące ło...
Złowiłeś coś.
No, to jest napisane obiecujące łowisko. Znowu coś złowiłem.
No, u mnie też, tylko że kurde łowię, łowię.
Coś... Ale wiesz co, to trzeba chyba łowić, bo tutaj jest e, ileś prób tylko.
No, do pięciu.
O, zrypałem.
Ale w ogóle mi się nie udało nic złowić jeszcze w tej grze.
Musisz poczekać, jak e, to kółko spadnie ci do samego haczyka. O, teraz pyk.
Aha! To ja klikam, klikam, wolę.
Udało ci się, udało ci się złowić rybę, a w niej pistolet mysi.
No nie, to ja zjebałem te łowienie. Widać słaby ze mnie wędkarz. No to ja chciałem ponaparzać, żeby po prostu od razu złowić sobie tu lipa. Dobra, to zajmę się tym, tym, tym co, w czym jestem dobry. Rozwalaniu czegoś.
O, zrypałem ostatnie. Dobra, już koniec łowiska. Mi się znalazło. A warto łowić, bo przedmioty z tego lecą, wiesz?
To jest głupie. Nie opłaca się łowić. Nie ma. To jest durne. Powinno samo wypadać. To jest tu przy wejściu.
To...
Tylko że druga strona. Że tam dalej chyba w mapie.
Na pewno?
No, no to był ten waypoint.
A, no tak. O, chyba zatruty jestem. No.
Ale tu jest coś dalej.
Wezmę potion, to nie, to nie pomaga. Ale krwi żeś narobił.
No rozwałka, rozwałka, nie ma co się obijać. Nic.
Kamień.
Jakiegoś itema potrzebujemy.
Potrzebujesz klejnotu. Idziemy szukać.
To...
O, pantera.
O, twój ten, tygrys kogoś zabił.
No właśnie chciałem powiedzieć, że pantera zjadła.
Tygrys, nie. Boże. Jakiś większy stworek by mógł się trafić. Aha. Jest grubsza rozwałka.
Więc ja może zgarnę z tej planszy kilka tam stworów. No już nie ma, więc...
Gdzie uciekłeś?
Jestem u góry, a co masz coś na tym?
Ja tak tutaj patrzę, że trochę ich jest.
A ty poszedłem do góry i tu mam... No, tutaj mam sporo. Na głowie. O, mam jakiegoś fioletowego teraz biję.
Ej, którędy ty wszedłeś?
Na dół zejdź trochę. Cofnij, cofnij, cofnij. I trzymaj się krawędzi, po lewej, po lewej.
Jest złoto.
Dalej, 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 dalej. Będziesz miał na prawo wejście do góry.
Aha, jest. Okej.
To jest fioletowy.
Wow.
O, jakiś power crystal.
Coś tam, twoja słaba, sława wzrosła, coś tam mi się udało osiągnąć jakiś tytuł, ale nie, nie zdążyłem przeczytać.
Fioletowy. No jak klikniesz C, no to masz e, sławę.
Ej, którym się robiło, że wszystko było widać, bo nie widzę przedmiotów na ziemi.
Nie wiem, shiftem.
Masz przedmiotów, to nie wiem, czy to działa.
No co zobaczę sobie w opcjach. O, controls.
Altem, jak się przytrzyma, to widać. Dobra, widzę, odgadłem.
Aha, okej. Dobra. Tam byliśmy, więc tutaj trzeba by się wrócić.
Mamy tutaj zaznaczone dwie gwiazdki, jedna w tą, gdzie idziemy właśnie, i jedna jest przeciwną
Tak, tylko staram się trochę, wiesz, nie do końca wprost do tych gwiazdek iść, żeby podkrywać, bo nieraz są ciekawe rzeczy w tej grze dodatkowo.
stronę. Wiem, właśnie penetrujemy wszystko.
Gorzej będzie, jak okaże się, że tyle przeszliśmy, a trzeba było zbierać po kolei te gwiazdki, bo i tak nas tutaj doprowadzą.
Ale to sobie wszystko odblokujemy, może jakieś złote kraby będą.
No, mam złoty kran.
Kurde, jakoś sobie wyłączyłem. Wcześniej wszystkie przedmioty widziałem, a teraz już nie widzę. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Czy możliwe, że jest opcja do wyświetlania cały czas, do zanikania po jakimś czasie i tak dalej.
Nie tak jest.
A to jest przy, przywoływacz.
Level up.
Become more skillful.
Który ty masz poziom?
Ósmy.
Ósmy? No.
Hmm?
To na równi jesteśmy. O, fioletowy jakiś.
Wow, to jest coś takiego mocnego.
No. Coś zdobyliśmy.
Boże, masakra.
A tutaj jest kolejny przywoływacz.
A, mam full, full ten.
Full ekwipunku. Dobra. Czysto. Teraz trzeba było ogarnąć wszystko.
Jest jakaś lewa pięść Grala, ale nie mogę tego podnieść. Pierdzielę, oto. To jest.
To może masz pełny ekwipunek po prostu dlatego.
To jest rarytas pazur, siedemdziesiąt sześć obrażeń na sekundę.
Ile?
siedemdziesiąt sześć to jest zestaw arsenał e, Grela.
To na pomarańczowo jakiś ten?
E, on się świeci na niebiesko, a ma fioletowe opcje. Dam ci trade'a, zobacz sobie zresztą sam.
Okej. Zobaczmy, co tam wyczarowałeś. O, siedemdziesiąt sześć damage'u na dziesiąty level. Aha, no to to jest zestaw. Set Grala ogólnie, czy Grela? Grela.
Wiesz. Tyle czasu.
No, wezmę sobie, wezmę sobie, dzięki.
Ja w tym czasie szybko wyślę e, kota do tego, do miasta. Jak to się robiło Shift P?
Czemu to dałem?
Tak, dobrze pamiętam.
Fuck, ja mam za mało tego dexterity. Trochę sobie udupiłem postać. No dobra. Ja też bym sobie wysłał tego pedobira. Spodnie znalazłem lepsze.
Gdzie to patrzysz?
Rinki nie, to nie. Dobra. Scrolle, nie wiem, przyniesie cwaniak.
Your pet has departed.
Dobra. Można iść dalej. Jak mi się fajnie na zielono świeci. Uuu. A.
Tu jest przejście, przejście są wrogowie. O kurde. No to będzie rozwałka.
Bo ja, że mikrofon wyłączyłem. <laughs>
Chodź tutaj do mnie, bo ten. Mam fioletowego na głowie.
Czekaj, już, już, już.
No dobra, już jest po nim. E, obczaiłem, gdzie masz tą opcję chyba. Tam, co miałeś włączoną.
Gdzie?
Zaraz sprawdzę, potwierdzę, czy to tak. E, przy kuli życia. Masz taki zielony znaczek, jakby teraz powinieneś mieć czerwony taki. Między tym, co masz w prawej ręce, a kulą życia.
Widzę, dobra, jest. Masz rację. Zgadza się.
Chodź tutaj do mnie, to od razu będziesz miał przedmioty. Już mógł sobie pozbierać. Jakieś nowe.
Czekaj sekundę. Teraz złożyłem pistolecik. Dobra, wisi do miasta, tak.
Dobra, to ja idę szukać dalej krwi. Póki co znalazłem złoto. Close enough. O, jest krew.
Dobra. Lecimy. Gdzie, gdzie ty zszedłeś? Na dół gdzieś, tak?
No, na lewo. W sumie bym może poszedł do tej gwiazdki, bo zaczynam się oddalać za bardzo.
Chyba chyba cię gonię.
Ja bym z chęcią zebrał trochę więcej tych stworzeń. Są na tyle proste, że jakby co to prowadzę większą zgraję.
Ile czasu gramy już?
A dwadzieścia minut, za jakieś pięćdziesiąt minut ten
<laughs> dwadzieścia minut za dziesięć minut.
zejdziemy. No, dwadzieścia minut gramy, za dziesięć minut ten trzeba będzie przerwać.
Ale dzisiaj dwa odcinki, nie?
No, no, coś szybko to leci. U góry widziałem dziurę do łowienia. Możemy się przejść połowić, zobaczę jak to mój skill do łowienia wychodzi. Tu jest, tylko żeby tam przejść, Uuu. Ach, te linie brzegowe. Trzeba iść dookoła całkowicie. Idziemy do tej dziury, czy nam się nie chce?
Jakiej dziury?
Znaczy w sensie do, do łowienia ryb.
Możemy iść, bo tam wiesz co, czasami fajne przedmioty lecą i teraz mi wypadł pistolet, który zadaje większe obrażenie niż ten shotgun.
Okej. To tutaj są trzy próby. Tu. I mówi, że jak klika się to...
A będzie ci się tak zbliżało, tak jakby do środka i musisz trafić, jak będzie w środku.
Aha! Ale to mi się nigdy całkowicie nie zbliża.
Oj.
O! Jest. Ja mam Big Tunnel Sharka. Jakiegoś złowiłem. A za cholerę nie wiem, gdzie to teraz jest.
O, i złowiłem kolonijne portki. I lekką kurtkę.
Kurde, nie ogarniam. Te kółko musi się schować jakby do środka, tak?
No i w tym momencie tak jakby się zawęży do tego, tego, musisz kliknąć.
Znowu zjebałem. Ech, ja i wolę normalnie skillshoty. Co to wyskoczyło?
To moje, ale... A co kurtka ma?
Jakaś skrzynka wyskoczyła.
No, no to jest tej ryby.
<laughs> Bo mnie ugryzie twoja skrzynka.
A to jest mój zwierzak. Poważnie.
To jest twój zwierzak?
No. On tam się zmienił na pięć minut po jedzeniu ryby. Tak wygląda teraz.
Aha.
Zobaczymy jak atakuje.
A tu mam tego rybę.
<laughs> Twój też się zmienił.
Mój też się zmienił, no.
Chowa.
Spoko. Dobra. Eee...
Chodź, zobaczymy jak atakują. Patrz, patrz, patrz. <laughs>
<laughs> Dobra, o jaka plama krwi. Dobra, chodźmy do tej gwiazdki u góry.
Chodzisz na wagon, coś tam, coś tam.
Wiesz co? Może porobimy tą planszę. I w drugim odcinku będzie jakaś rozwałka z bossami. Pójdziemy do gwiazdki i tam może coś się będzie dziać.
O.
O, niespodzianka, to się zamyka.
Co się zamyka?
Pułapki, jak wleziesz i staniesz, zobacz, widzisz? To się zamyka.
A i pewnie życie ci też odbiera.
No.
No to są jacyś kolesie. Achievement. Ten, o. Dobra, to bijemy.
Ja nie złapałem. Jakąś sławę za to dostałem.
Znowu.
Jakiś quest zrobiliśmy. Wiesz? Chyba tak.
Tutaj trzeba kliknąć. O. I teraz jest zrobione. Z tą gwiazdką.
Chodź tu wyczyścimy do końca.
No dobra. A tutaj są jakieś. Czy, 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 czy. No to
Ty walisz lodowym, czy ja?
ty. Chyba albo nasze skrzynki w ogóle. Chyba, że mój pazur jakoś atakuje ten, ale nie jestem pewien. No to będziemy sobie czyścić i powoli będzie się kończyć czas pierwszego odcinka. Jak popitalają te skrzynki w ogóle.
Patrz, kamienne drzwi. Zobacz, zobacz, patrz, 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 patrz.
No tam na dole.
Jak tu wejść? Tędy chyba. Czekaj, skały.
Może tam, gdzie jest ta, ten, ten, ta gwiazdka pierwsza. Nie, tu jest przejście.
No tu. Może jakiś poboczny quest. Wow.
Ale tam chyba nic nie ma.
To to wszystko? Ognisty pierścień wyleciał, ale to szary.
No i dupa. Może coś będzie jeszcze tu jakiś quest. Dobra, wiesz co? Póki co będę pauzował ten odcinek.
Dobra.
Zaraz, zaraz będzie nagrywany drugi, więc nie płaczcie i w ogóle yo.